Witam wszystkich widzów, czyli jeden łącznie z moją rodziną, w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będziemy się zastanawiać nad odwiecznym pytaniem, jakim jest how to pociąg. Najpierw musimy się zastanowić, czym w ogóle jest pociąg. Hej Google, jaka jest definicja pociągu? Jak podaje Wikipedia, nie pamiętam, ale jest to więcej niż dwa wagony połączone ze sobą, poruszające się po torach I G. Idealnie. No to dobra, wiemy, czym jest pociąg, tylko teraz jak pozyskać taki pociąg? Oczywiście możemy zapytać się o podarunek od wynalazcy pociągu, czyli Johna Pociąga. Siema, mogę pociąg. Dobra, to nie zadziałało, ale na szczęście mamy jeszcze kilka opcji. Możemy wziąć udział w konkursie na najlepszy model pociągu z łączną pulą nagród wynoszącą cztery. No dobra, tutaj też się nie udało, ale mam jeszcze jeden pomysł. No i mamy pociąg, więc teraz możemy zabrać się za trenowanie. Najpierw powinniśmy zdać egzamin teoretyczny na technika koordynatora generalnego do spraw kierunkowego przemieszczania agregatów kolejowych w przestrzeni operacyjnej państwa. Jako że zaangażowanie widzów na tym kanale jest ujemne, zapraszam do wspólnego rozwiązywania testu. Pytanie pierwsze, jakie są główne elementy układu hamulcowego w lokomotywie elektrycznej? To jest coś, co możemy rozwiązać na logikę, ponieważ skoro jest to lokomotywa elektryczna, to działa na prąd, czyli układ hamulcowy się składa z prądu. Pytanie drugie, co oznacza wskaźnik W sześć B umieszczony przy torze? To możemy łatwo obliczyć, polega to na zamianie systemów liczbowych. W wygląda jak dwa V, a V w rzymskim to pięć, czyli mamy pięćdziesiąt pięć. sześć to jest po prostu sześć, a B to w systemie szesnastkowym jedenaście. Sumując mamy siedemdziesiąt dwa, więc to będzie odpowiedź siedemdziesiąt dwa. B. Pytanie trzecie, kto był w Paryżu? Ok, skip. Dobra, mieliśmy jakieś dwa punkty na trzy możliwe, więc raczej zdaliśmy. Do prowadzenia pociągu potrzebujemy głównie trzy rzeczy: kasa biletowa, paliwo i klientów. Na szczęście wszystkie te rzeczy możemy pozyskać w twoim lokalnym sklepie Żabka. Dzień dobry, czy mogę to kupić?
Ale co?
No kasę.
Okej, ale to będzie cię kosztowało kasę.
Dobra, możesz sobie wziąć.
Okej, mamy kasę, tylko że były małe problemy i nie wrócę do tego sklepu po resztę produktów. Może tym razem pójdę rzeczywiście do Żabki. Opatrzcie paliwo. Okej, mamy też paliwo, czyli teraz potrzebujemy tylko klienta. Witam, czy chciałby pan przejechać się pociągiem?
Wypierdalaj spod mojego domu.
Dobra, poradzimy sobie jakoś bez klientów. W celu prezentacji załóżmy, że ja jestem jednocześnie maszynistą, pasażerem, klientem, sprzedawcą biletów i kontrolą biletów. Dzień dobry, poproszę o bilet do Krakowa. Normalny? Tak. Dzień dobry, kontrola biletów. Oto bilet. Proszę pana, to jest bilet normalny, a pan powinien zakupić popierdolony. W takim razie maszynista odmówi posłuszeństwa.